Rośnie zwykle na suchych, jałowych glebach, na stokach wzgórz, w miejscach mocno nasłonecznionych.
To nic, że one były krótkie, ale one były ostre jak igła.
Dorasta nawet do ponad 3 metrów wysokości, taki mocno rozgałęziony.
Po dwa naprzeciwko siebie, krótkie, u nasady szerokie.
Pod skórą na głowie znajduje się bardzo wiele zakończeń nerwowych, naczyń krwionośnych. Takie rany przynoszą bardzo silny ból i duże, obfite krwawienie.
7 tajemnic. Tajemnica trzecia. Paliurus, Sarcopoterium spinosum.
Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie. Rozpłyńcie się me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice.
Wtedy żołnierze namiestnika zabrali Jezusa z sobą do pretorium i zgromadzili koło niego całą kohortę. Rozebrali go z szat i narzucili na niego płaszcz szkarłatny. Uplótłszy wieniec z ciernia, włożyli mu na głowę, a do prawej ręki dali mu trzcinę. Potem przyklękali przed nim i szydzili z niego, mówiąc: Witaj, królu żydowski. Przy tym pluli na niego, brali trzcinę i bili go po głowie, a gdy go wyszydzili, zdjęli z niego płaszcz, włożyli na niego własne jego szaty.
Korona, którą nosił na głowie człowiek z całunu, sądząc ze śladów ran odciśniętych na płótnie pogrzebowym Jezusa, nie odpowiada wyobrażeniom klasycznej ikonografii.
Po skończeniu biczowania żołnierze podnieśli Jezusa leżącego w kałuży krwi i posadzili go, aby wykpić, wbijając mu na głowę koronę, uplecioną z gałązek ciernia. Korona ta była w formie kasku. Przypominała mitry królów wschodu. Koronowanie skazańców cierniem nie było w zwyczaju ani u Rzymian, ani u Żydów. W żadnym innym znanym opisie ukrzyżowań nie ma czegoś podobnego.
Z gałązek jakiego krzewu uwito ten szyderczy kask, bolesną koronę? Wyniki najnowszych badań nad całunem turyńskim wykazują, iż Karol Linneusz, który uznał Ziziphus spina Christi za roślinę, z której wykonano koronę cierniową, przypisując jej właśnie tę nazwę, pomylił się. Ten krzew nie przetrwałby jerozolimskiej zimy i dlatego musimy go wykluczyć. Analiza pyłków roślin z powierzchni całunu równej około 240 cm2 oraz analiza kształtu śladów pozostawionych przez cierniowe kolce na całunie pozwala zidentyfikować roślinę, z której gałązek upleciona była korona. Tym krzewem było Sarcopoterium spinosum. Świadczy o tym także jego ogromna popularność w Palestynie oraz powszechne zastosowanie przy rozpalaniu ognisk. Jednak nie wszyscy badacze są zgodni w tej kwestii. Według nich ciernista Chrystusowa mitra mogła być upleciona z gałązek krzewu o nazwie Paliurus spina Christi.
Korona cierniowa najprawdopodobniej została wykonana z pędów czy też gałęzi krzewu rosnącego dość pospolicie w basenie Morza Śródziemnego, w Azji Mniejszej, na Bliskim Wschodzie.
Dr Hanna Werbal-Jakubiec, kierownik Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Warszawskiego.
Jest to krzew dość wysoki, dorasta nawet do ponad 3 metrów wysokości, taki mocno rozgałęziony. I jego cechą charakterystyczną, taką nawet powiedziałabym rzadkością wśród krzewów, jest ułożenie Gałęzi i ułożenie cierni. Gałęzie, jak patrzy się na nie, wyglądają zygzakowato i w każdym miejscu, w którym gałązka skręca, wyrastają dwa ciernie. Jeden wyraźnie do góry, a drugi wyraźnie do dołu. I przypuszczam, że pewnie właśnie dlatego z tego krzewu zrobiono tę koronę, no bo ona miała zadawać ból i tych cierni jest dużo, one są dość duże i ostre. Rośnie zwykle na suchych, jałowych glebach, na stokach wzgórz, w miejscach mocno nasłonecznionych. Ciernie są na tyle gęste, a korona, no tak jak się wydaje, prawda, bo to tylko z przekazów możemy wiedzieć, jak ona wyglądała, korona była dość gęsta.
Paliurus rośnie wszędzie w rowach Starej Jerozolimy, jest on na miejscu.
Inżynier Jerzy Dołęga-Chodasiewicz, leśnik z Muzeum na Świętym Krzyżu, sindonolog.
Paliurus to jest rodzina Rhamnaceae, więc podobna jak rozace, czyli do dzikiej róży, tak, to znaczy szakłakowate. Gałązki są długie, wiotkie, dość rzadko ułożone kolce, krótkie, u nasady szerokie, ale bardzo ostre jak szpilka, jak igła. I bardzo łatwo się da upleść. I już oni właśnie upletli sobie w ten sposób raza, bo to była zabawa w króla w celu wyśmiania, w celu wyśmiania. Także zdaniem wielu sindonologów prawdopodobnie ani na drodze krzyżowej, ani do Golgoty ta korona nie była na głowie. Ona by po prostu spadła. Po wyśmianiu króla odłożono sprawę.
Nie rozstrzygniemy chyba, czy był to dwukolczak, bo tak po polsku nazywa się Paliurus, czy Sarcopoterium spinosum. Rany zadane przez kolce każdej z tych roślin były jednak tak samo bolesne.
Ukoronowanie cierniem, zranienie skóry głowy. Korona cierniowa spowodowała około 50 ran na głowie Pana Jezusa.
Doktor docent Anna Doboszyńska, pulmonolog.
Trudno sobie wyobrazić, co odczuwa człowiek Mający tego typu rany w takiej ilości na głowie. Jest to rozdzierający ból. Jest to spowodowane tym, że pod skórą na głowie znajduje się bardzo wiele zakończeń nerwowych, naczyń krwionośnych i są to miejsca bardzo wrażliwe na ból.
Te kolce, to nic, że one były krótkie, ale one były ostre jak igła i one przebijały. Na głowie człowieka z całunu jest około 70 kłutych ran. Na samej potylicy z tyłu odbitych jest na całunie 8 ran, z których spływały strugi krwi.
Kolce mitry, nawet dwucentymetrowej długości, przebijały skórę i opierały się na kościach czaszki. Strugi krwi spływały na kark Jezusa i zlepiały włosy.
Naliczono 13 ran na czole i 20 ran z tyłu spowodowanych przez kolce cierni. Przypuszcza się, że mogło być ich więcej. Skóra na głowie jest bardzo dobrze unerwiona, nie ma tkanki podskórnej, jest dużo naczyń krwionośnych. Stąd takie rany przynoszą bardzo silny ból i duże, obfite krwawienie. Takimi miejscami silnie krwawiącymi są okolice brwi, okolice skroniowe, gdzie uraz może spowodować bardzo wyraźnie, bardzo silne dolegliwości. Na skórze głowy na 1 centymetrze jest ponad 140 miejsc, punktów wrażliwych na ból, czyli właściwie każde ukłucie, każde dotknięcie trafia w takie miejsce bolesne i ból z tych kilkudziesięciu ran od kolców z korony cierniowej był z całą pewnością ogromny.
7 tajemnic.
7 Tajemnic.
Ten człowiek ma przypominać króla. Robią z niego króla. Jest królem, ale królem bólu, ludzkiego bólu.
Ojciec Paweł Stępkowski, Paulin.
Wygląda to jak przemoc znudzonego sadysty, który chce wymyślić kolejną kaźń i przeżyć coś, czego jeszcze do tej pory nie przeżył i wpadł na pomysł korony cierniowej. W tej chwili widać całą przemoc dla zabawy, bo nic się nie dzieje. Tak nudno na tym osiedlu, tak nudno na tej ulicy, w tym mieście, nic się nie dzieje. Popatrz tam, tam i ktoś idzie. Niech nas zabawi. Niech zabawi to zdegenerowane człowieczeństwo, zniszczone człowieczeństwo we mnie. Niech je zabawi, niech je poruszy swoim umieraniem. Niech... Nie wiadomo, kto tu jest bardziej zniszczony. Przepraszam, że tak mówię, ale kto jest bardziej zniszczony, oprawca czy ofiara? Czy ten, który ma głowę pełną śmierci, czy ten, który na głowie doświadcza własnej śmierci przez ich zabawę, drwinę? Głowa, myśli, mózg, rozum, intelekt. Wszystko zostaje ściśnięte. Jak wytłumaczyć sobie przemoc dla zabawy? Nawet wojnę łatwiej zrozumieć niż kij baseballowy. To jest to, co nas przeraża, co zatrzymuje w domu, co sprawia, że nosimy gaz w kieszeni. Drugi człowiek i telewizja, która pokazuje, do czego on jest zdolny, kiedy się nudzi. A ofiara? Dla mnie wystarczy nawet mały ból głowy, aby dzień stał się dla mnie piekłem, nie do zniesienia. Wystarczy, że nie mogę się skoncentrować i już wokół mnie padają ciosy dookoła. Szczerze mówiąc, katuję siebie i drugich. Przecież to był mały ból głowy, wiem, że jutro przejdzie. Mam nadzieję, że jutro przejdzie. Ale niech mi powie lekarz, że miałby się nie skończyć.
Znam ludzi, którzy kochają ze stałym bólem głowy. Zapominają o sobie, o swoim bólu. Boli ich codziennie. Mnie na chwilę i już mam dość. Nie ma żadnego porównania między tym, co mówię o takim bólu i o tym, który oglądamy. Ale dotyczy on wszystkich bólów i wszystkie prześwietla. Czy płaszcz króla bólu ma być tylko zabawą, czy też coś ukrywa? Na pewno ukrywa człowieka. Pokrywa go pogardą, kpiną. A może też może on też ukrywa to, co ja myślę. Nie, nie tak. Ten płaszcz żartu i kpiny, który narzucony jest na Chrystusa, on też okrywa te wszystkie osoby, które, nie wiem jak każdy z was, ale ja poniżyłem. Nie chcę widzieć w nim człowieka i nie chcę widzieć jego cierpienia. To mi ułatwia sprawę. Kiedy wszyscy się śmiejemy razem i kpimy, to mi ułatwia. Teraz mogę to zrobić. Na pewno nie mam prawa porównywać mojego cierpienia do jego. Ale on mi na to pozwala. I dlatego akceptuję je w sobie. Choćbym zbyt mocno je nazywał, zbyt poważnie, dostojnie. Podobne do Jezusowego, niepodobne, niepodobne do Twojego cierpienia. Ta publiczna kpina, którą oglądamy, ona jest zupełnie niepodobna do mojej. Każde słowo wypowiedziane o mnie, negatywne, złe, przy stole, w towarzystwie, musi zostać odcięte, obronione. I jeszcze wyczekam chwilę, żeby odpowiedzieć tym samym i wyjść z tego kręgu, z centrum tego kręgu szyderców i umieścić tam tego, który mnie to uczynił. Słowo jest piękne, ale widzę, że jest też w moim działaniu okrutne, że potrafi jak tarczą znaleźć, uniknąć ciosu i zadać go natychmiast. Ja się bronię, ja nie mam nic wspólnego z postawą tego człowieka, który tam pozostaje, chociaż ja jestem krytykowany częściej sprawiedliwie niż niesprawiedliwie. On jest tam niesprawiedliwie. Jezus jest tam niezasłużenie. Dlatego chyba tak trudno mi go pojąć.
Całun uwidacznia krwawe plamy z korony cierniowej na skroniach i czole. Po bluźnierczej koronacji żołnierze bili Jezusa po głowie i twarzy. Oblicze Zbawiciela odbite na całunie posiada liczne rany, opuchliznę zwłaszcza prawej strony twarzy i wyrwanie części brody. Dopiero trójwymiarowa wizja oblicza Pańskiego, uzyskana w 1977 roku przez fizyków NASA po zastosowaniu do badań wizerunku metod informatycznych i komputera, ukazała oderwanie chrząstki nosa od kości nosowej, co zdaniem chirurgów mogło być skutkiem silnego uderzenia jakimś tępym narzędziem.
A żołnierze, uplótłszy koronę z cierni, włożyli mu na głowę i okryli go płaszczem purpurowym. Potem podchodzili do niego, policzkowali go, pluli na niego i bili po głowie. A gdy go wyszydzili, odprowadzili go na ukrzyżowanie.
Bądź pozdrowiony, bądź pochwalony, dla nas zelżony i pohańbiony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Jezu nieskończony.
Oto człowiek, to już słyszał Jezus Chrystus, pokazany już nie tylko samym sprawcą cierni mu koronowania, ale wszystkim innym. Oni już nie widzieli, jak to się działo, ale widzą efekt tego, co się stało tam gdzieś po cichu. Ale rozpoznają ofiarę. To jest ten, to jest on. Wszyscy to widzą. Czy Piłat wypowiedział proroctwo? Oto człowiek. Bo dzisiaj człowiek i I jego powaga, oczywiście, że ma w sobie wiele z króla, ale niepodobnego do tego króla. Ukryć swoje rany, ukryć swoje wyszydzenie, nie pokazać go. To nie pasuje do tego wizerunku oficjalnego, jaki chcę mieć. A Piłat wypowiada: oto człowiek i widzę, że on to mówi o mnie. O tych wszystkich ukrytych cierpieniach, doznaniach. Świadomie, nieświadomie, po prostu są we mnie. Chrystus upublicznia to, co ja chcę ukryć. On mi pozwala się z tym skonfrontować. O, to jest człowiek taki właśnie. Ja nie chcę takiego człowieka widzieć. I teraz się odnajduję w tym, że jeśli to ma być taki człowiek, to precz z nim. Precz z taką wersją człowieczeństwa i z taką prawdą o mnie. O mnie, który rany zadaje i o mnie, który tak mogę wyglądać po cudzych ranach. Precz, bo życie to co innego. Trzeba poważnie podchodzić do życia. Poważnie też ukryte jest to, kim jestem naprawdę.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny. Od nagłej i niespodziewanej śmierci. My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy.